Cześć wszystkim, Marek Denus z tej strony. Dzisiaj jesteśmy w Radzionkowie na Śląsku i odwiedzamy firmę Omen Racing, która zajmuje się budową ram na zamówienie oraz naprawami ram, na przykład jak zepsujecie czy coś. Więc zapraszam Was na warsztat do Romana. Cześć Roman, nie udajemy, że się nie znamy, bo się znamy.
Ja, cześć. A znamy się już dobrze, znamy się od wielu lat.
Roman nam opowie, jak powstała firma, jak pomysł i skąd to się wzięło wszystko.
Zapraszam pierwsze całe na skromne, aczkolwiek w miarę sporo możliwości jest na mój warsztat. Tutaj projekt buduje ramy na indywidualne zamówienia, ogólnie posiadam kilka swoich modeli enduro, który głównie buduje właśnie je. Nuny, który ma 27 na 27,5 cali koła i dzik na 29. A tu akurat jest budowany dzik dla przyszłego klienta i zaczęło się to już o dawno, dawno.
Witam Cię jeszcze raz ponownie. Z nami jest Roman, właściciel i główny budowniczy i jedyny Omen Racing firmy.
Jedyny.
No i co? Pierwsze pytanie. Jak to powstało? Dlaczego? Po co? I kiedy?
Powstało to raptem ponad 10 lat temu, gdzie ścigałem się sporo w zawodach DH i postanowiłem wziąć i zmienić ramę na coś takiego swojego. W pierwszej wersji kiedyś miałem Gianta DH Teama, dosyć fajnie postawione, wysoka półka, jeśli chodzi o sprzęt, ale nie odpowiadała mi i geometria, i charakterystyka pracy tego, więc postanowiłem zrobić coś swojego. Rozmawiałem wcześniej z Pawłem Matuszyńskim z Zombie, żeby mi zrobił ramę jakby właśnie pod moje zamówienie. Miał swój taki model, tylko miała być zmiana geometrii i całego systemu zawieszenia. Nie zgodził się niestety, ale to spowodowało to, że zacząłem robić swoje ramy według swojego projektu i pierwszą taką zjazdówą, którą zbudowałem, to był Omen Vigo, na którym Wojtek Fox zdobył tytuł mistrza Polski w downhillu w kategorii hobby.
O.
No, hobby, hobby, ale tam dużo jeździło i z licencjami, a tempo też nie było wcale wolniejsze, więc rama spisała się bardzo dobrze. W sumie do dzisiaj jeżdżą, można je spotkać i na trasie, i na rynku wtórnym się obracają.
Pamiętam, właśnie z Gliwic chyba dwie osoby miały Vigo, Omena kojarzę.
No, parę osób miało, jeździło, wbrew pozorom, że było to Pierwszy taki model, ale naprawdę był bardzo udany. Nie był to jakby taka markowa rama, co bardzo dużo ludzi jednak się tak nie identyfikowało z nimi, że mówi, że to jak z Polski to na pewno nie jest dobre, ale jak już na tym jeździli, to stwierdzali, że akurat rama się bardzo dobrze zachowuje, fajnie się na niej jeździ i warta była na przykład tego.
Dobra, czyli zacząłeś od ramy swojej, że tak powiem, DH zjazdowej, a teraz w ofercie widziałem, że masz też ramę enduro, tak?
Enduro, tak. Mam dwa modele Enduro, fulle. Jeden jest Nun na 27,5 cali koła i drugi Dzik Bor na 29. Oba mają ten sam system zawieszenia i mają na 167 mm skoku. Oczywiście geometria dobrana pod preferencje i jazdy, i wzrostu.
Czyli pełna kustomizacja, jak ktoś po prostu ma taki wzrost, jak chce muleta, czyli z tyłu koło mi 27,5, a z przodu 29, amortyzator o takim skoku, czyli wszystko można sobie dobrać u Ciebie jak kto chce.
Tak, dokładnie. Dokładnie. Tak, geometria i kąty, na przykład główki, podsiodłowe, sama długość jakby przedniego trójkąta jest dowolna. Każdy jednak ma te preferencje jazdy troszkę inne. Ja z racji, że dużo jeździłem i się ścigałem w DH i nadal lubię zjeżdżać, to mam ten rower taki dobrany bardziej pod tym kątem, ale dużo też robiłem na przykład na takie bardziej dłuższe, wyprawowe te rowery, to te kąty podsiodłowe były zmieniane i jakby też pod długość amortyzatora.
Czyli od podstaw, jak ktoś będzie chciał, kąt podsiodłówki taki, kąt załóżmy główki taki, to wszystko jesteś w stanie wykonać, przygotować.
Od podstaw jest... Tak, wszystko jest ten. Oczywiście do tego jest dowolne malowanie, jakie się chce. Ja później robię wizualizację, jak ten rower będzie wyglądał. Jest szansa jeszcze, żeby wziąć i te kolory tam albo pozmieniać, widzieć, jak to będzie wyglądało na żywo. Ja czasami też sugeruję jakby swój pomysł i jest jakby realizowany ten projekt według jakby już, no, według całej listy. Budujemy też całe kompletne rowery. Jest to uzależnione albo od specyfikacji, którą klient sobie już dokładnie zażyczy, że chce mieć na przykład Foxa, Öhlinsy, po prostu ma całe wszystkie typy tych części ma wypisane, albo budujemy względem budżetu, którym dysponuję. To wtedy z racji, że dużo działam i z dystrybutorami, z dostawcami różnych części, niektóre są takie dosyć Oryginalne i egzotyczne, typu koła do Industry 9, są bardzo świetne koła. Mamy praktycznie jakby możliwość prosto z fabryki ściągnięcia, więc i cena jest lepsza i można wziąć, oczywiście Industry 9 też mają to, że można je sobie w 100% skustomizować, że kolory szprych, obręczy, piasty i można naprawdę zrobić niezły sprzęt na tym.
O, no to... No, czyli tak jak słyszeliście, tutaj Roman nie jest, że tak powiem, z ulicy czy coś, tylko ma wieloletnie doświadczenie przede wszystkim w ściganiu się w zawodach DH, ale tak jak i w produkcji, to pewnie w projektowaniu i różnych tego typu obsługi urządzeń, czy frezarki, czy innych elementów i maszyn.
Tak. Tak. Znaczy tutaj mam swój taki warsztat, może nie jest duży, ale pozwala po prostu na budowę takich rowerów. Dużo części robię samodzielnie na frezarce. Mam tu sporo tego materiału w postaci różnych przekrojów rur. Używam rury 70-20. Jest to fajna, mocna, lekka rura, którą można zbudować naprawdę mocny, sztywny rower. Nie trzeba wtedy tam za bardzo i to odpuszczać, jak to jest 60-61. Tym bardziej, że kiedyś budowałem z tego stopu i to jest trochę za miękkie i doświadczenie jednak tak, budowałem, zaczynałem od 70-20, a później poeksperymentowałem troszkę z tym 60-61, ale to się po prostu no, nie nadaje się.
Czyli doświadczenie podpowiedziało, że niestety... Rozumiem. Też widziałem u Ciebie na stronie, w sumie na profilu na Facebooku, że przerabiałeś ostatnio też ramę. Z peca chyba jakiegoś enduro.
Aha, tak. Przerabialiśmy speca, był to stary model Stumpjumper. Rower był już troszkę, powiedzmy, pod względem geometrycznym był już przestarzały i był za mały do tego chłopaka, który na nim jeździł, więc postanowiliśmy tę geometrię mocno zmienić. Nie dość, że ją wydłużyć, to zmienialiśmy też kąt główki pod inny amortyzator. Więc padło to, że po prostu wzięliśmy dawcę z przedniego trójkąta, została szczerze mówiąc tylko rura podsiodłowa ze wszystkimi punktami i przedni trójkąt był już dorabiany jakby u mnie. Fajnie to wyszło, aż mi się podoba.
No widziałem na zdjęciach, bardzo mi się to podobało, bo to oryginalnie mocno.
No, tak, no, znaczy było bardzo oryginalnie, dyskusja się też na internecie się pojawiła, że jak to jest, żeby przerabiać takiego speca. No, ja nie widzę w tym na przykład tego, że było spec, to jest po prostu alfa i omega i wszystkiego.
No wiadomo, masówka.
Poza tym jest to masówka i wszystkie takie masowe rowery są takie, że jesteśmy, jeżeli bierzemy jakiś rozmiar, to niestety musimy się do niego my dopasować, a nie rower do nas. Nie? Ja wychodzę z założenia, że to rower się powinien jakby dopasować do nas, bo każdy ma jakby troszkę inną preferencję i styl takiej jazdy, tej techniki, więc warto, jak ten rower jest naprawdę taki dopasowany pod nas.
Wrzucimy do filmu zdjęcia, żebyście też widzieli, wiedzieli, o czym rozmawiamy. Jeszcze takie pytanie, bo też widziałem, że naprawiasz ramy. Jakby ktoś na przykład miał problem, widziałem, że wahacz jakiś był tam naprawiany, który miał wsadzone jakieś rurki karbonowe, jakieś, no, że tak powiem, druciarstwo totalne.
Tak. No, no.
Czyli jesteś w stanie normalnie też naprawić jakąś ramę.
No, wbrew pozorom, jak zapytałem, gdzie to było robione i powiedziano mi gdzie, to trochę otwarłem oczy opadła szczęka, że nie był to jakiś domorosły spawacz, tylko był no, niby wykwalifikowany z pewnej instytucji, ale jak zobaczyłem, w jaki sposób to było zrobione, to się...
Opadła szczęka trochę. <laughs> Czyli najgorzej poprawiać po kimś.
No, znaczy tak, nie że było poprawianie po kimś, ale tam już za bardzo nie było co poprawiać, więc tam były całe rury, całe profile były nowe wstawiane, były wycinane, były frezowane nowe detale do tych wszystkich punktów mocowania dampera.
<laughs>
Te detale były nowe i szczerze mówiąc, jak oddawaliśmy cały kompletny rower, to było to klient powiedział, że jest lepiej niż w oryginale to było zrobione.
No, czyli tak jak słyszycie, jeśli macie jakiś problem, nawet jeśli nie chcecie nowej ramy,
Spawacza mamy bardzo dobrego, spawacz jest bardzo dobry, ma lagi, ma bardzo fajne, równiutkie, duże łuski, więc...
aha, no zobaczycie zresztą na filmie, ja też osobiście tutaj patrzyłem na Nuna, bardzo ładnie spawy są położone, a też troszkę w tym temacie siedzę, poza rowerami, więc no naprawdę to świetnie wygląda. Dobra, takie pytanie, no jak każdy Polak albo nie Polak, cena. Cena za, załóżmy bez tylnego dampera, za gołą ramę. Ile to jest? Na przykład za tego Nuna, który tutaj jest obok nas.
Rama za standardowe jakby malowanie jednokolorowe to jest cena 6900 bez dampera. Można później wziąć albo zamówić całego frameseta, albo cały rower, tak jak wspomniałem wcześniej.
Mhm.
Myślę, że cena jest z racji, że jest to totalny custom, indywidualny projekt, gdzie można mieć wpływ i na geometrię, i na malowanie, to wcale też chyba nie jest też dużo.
Tym bardziej, że firm, które zajmują się produkcją takich rowerów customowych w Polsce jest niewiele. Bardzo dużo jest, ale co robią?
A zagraniczne też firmy mają wyższe ceny, a poza tym no macie oryginalny polski produkt, no.
No teraz Polska. Ja też akurat dostałem nagrodę na takim festiwalu designu w Łodzi.
A to widziałem, gdzieś śledziłem na Facebooku i też widziałem.
Więc rower też i pod względem takim powiedzmy wyglądu, estetyki tego designu naprawdę rzuca się w oczy. Ostatnio od Michała Lalika, jak mówił, jak był testował też rower, to naprawdę mówi, bardzo, mówi, no, grono takich ciekawskich, co się pytali w ogóle, co to za rower, było naprawdę duże. Więc rower się wyróżnia spośród innych i głównie też chyba o to chodzi, bo teraz jeżeli pojedziesz na jakieś trialsy do Bielska albo ten,
Dokładnie, wszędzie są treki, gianty, jest tego masa po prostu.
no to szczerze mówiąc, to trudno, jeżeli ktoś sobie nie pozmienia jakichś swoich takich części typu gripy albo jakieś osobne części, no to naprawdę trudno rozpoznać rower,
Rozpoznać, który to jest czyj. <laughs>
który jest twój. Tu raczej takiego ryzyka nie ma, tym bardziej, że można wziąć i dowolnie się pobawić jakby z tym kolorem, jaki się chce, wybierasz paletę z palety RAL, strukturalne albo na przykład hydrografika jest też do dyspozycji do zrobienia, więc na pewno się to będzie wyróżniało i to jest akurat też taki rower, który jest dla wymagających zawodników, którzy naprawdę lubią szybko i dobrze pojeździć, a przy okazji wyróżnić się pod względem wizualnym.
O! Dobra, powiedz mi, bo ciekawi mnie system zawieszenia i pewnie nie tylko mnie. Co możesz nam o tym powiedzieć? No oczywiście w skrócie, bo to jest temat, który można rozwinąć.
No jest to temat jest dosyć skomplikowany, aczkolwiek cały system zawieszenia jest mojego autorstwa. Nigdzie w rowerach takiego układu nie ma. Równolegle był jakby, ale co dopiero później się okazało, był Antidote.
Mhm.
System jest dosyć podobny. Najlepsze było to, że jak ja robiłem a propos zjazdówki Ford Williamsa, który był właśnie na tym systemie był budowany, to w tym czasie akurat, ale w ścisłej tajemnicy powstawał Antidote, pierwszy model. I jak wypuszczałem Ford Williamsa, to oni też się sobie pytali, że jak to możliwe, że w sumie w ogóle się nie znaliśmy osobiście ani nic, a wyszedł bardzo, bardzo podobny projekt. Jednak ten punkt, który jest obrotu na suporcie, bardzo dobrze działa. Jest tak, że jeżeli rower się ugina przy...
No właśnie, bo w wielu ramach właśnie, czy powiedzmy masowych producentów nie ma takiego rozwiązania jak punkt obrotu na mufie supportu.
Nie ma tego. No jest on trudniejszy do wykonania, jest bardziej skomplikowany. Wbrew pozorom jednak te markowe rowery jednak są na tym projekcie czuwają księgowi, którzy biorą i na przykład dużo tych pomysłów biorą i niweczą.
Tu jest akurat, no, też mam, muszę niestety też patrzeć na swoje finanse, ale tutaj akurat postawiłem na ten system ze względu na to, że jeżeli rower jest, dobijamy go i to zawieszenie pracuje, to ten współczynnik jakby tego obniżenia się suportu jest bardzo niski. Tym bardziej, że też łańcuch, linia łańcucha tego napędu jest wpuszczona jakby między dwoma punktami obrotu, co w bardzo dużym stopniu niweluje wpływ tego napędu na przykład na zawieszenie, a nie go nie upośledza, pedal kick jest bardzo mały. Jeżeli hamujemy, to te zawieszenie też się nie usztywnia, jak to było na przykład w modelach, co tam kiedyś miałem wcześniej, na przykład takim DH-Teamie, tam jak się nacisnęło na hamulec, to od razu było po prostu jakby damper po prostu, no to, że tu akurat, że tutaj akurat ten efekt tego i bujania, i tego usztywniania się podczas hamowania tutaj tego nie występuje.
Też nie usztywnia się. To jak ktoś miał plomby po prostu, to wypadały <laughs> w zębach.
Tu jest prawie 170 skoku, ale swobodnie można na nim pojeździć. Nie buja, nie pompuje, nie zapada się, więc jest bardzo taki pod względem ergonomicznym, jest bardzo fajny. No, faktem jak mu tam włożymy jakieś opony zjazdowe, no to będzie bardziej ta opona nas spowalniała niż układ zawieszenia.
Mhm, rozumiem.
Charakterystyka jest liniowa, wykorzystuje w pełni 170 skoku, a nie tak jak niektóre mają, że ma 160, w tym jest 20 mm antydobiciowego. Kompresa się też włącza tam 20-30 mm wcześniej, że nagle z tych 160 się tak naprawdę robi 100. No i tak no w porywach może do 130, a później chyba jeżeli zrobimy jakiegoś dużego dropa, no to może to jest 160, to może gdzieś tam ten rower ma wykorzystywać w pełni ten swój skok, przez to, że mamy jakby całą kontrolę, nie odbijamy się jakby od podłoża jak ping-pong, więc te koło cały czas jakby ma ten kontakt z podłożem, przez to jest bardzo stabilny przy dużych prędkościach, fajnie wchodzi w zakręty, bardzo intuicyjnie.
Może gdzieś tam pójdzie dalej. Jak ping-pong.
Ja szczerze mówiąc, jak jeżdżę, to praktycznie w ogóle się nie zastanawiam, po czym jadę, tylko wymijam drzewa i obieram kierunek, który chcę jechać. Tam gdzie patrzę, tam jedzie, nie?
Czyli można powiedzieć taka nowoczesna troszkę zjazdówka.
No tak, z racji, że też się ścigałem, to chciałem tą zjazdówę jakby nadal mieć, ale móc na niej podjechać, bo
No wiem, bo ja też jestem taką osobą, która woli zjeżdżać niż podjeżdżać.
no, a powiedzmy, ja już jestem za stary, może już jestem na taki downhill, jednak to trzeba mieć i fantazję, i wbrew pozorom dużo, dużo takiej siły i kondycji, a ja z racji, że na zajęcia to dużo czasu jednak na takiej siłowni też nie mam, więc Szukam jakby, żeby rama jednak na alternatywy i tak, żeby ten rower jak najbardziej pomagał mi.
<laughs> Alternatywy jakieś. No, tym bardziej, że młodzi cały czas depczą po piętach.
No,
Ja wiem to dokładnie, bo też zacząłem jeździć od tamtego roku bardzo mocno.
Pogoda jest taka średnia.
Też z młodymi ludźmi, no to po prostu poziom jest taki, że
No pogoda jest masakrą.
No, poziom jest bardzo duży.
No ja teraz też akurat rozpocząłem.
naprawdę ciężko.
To tym bardziej, że jak ja się kiedyś ścigałem, to naprawdę było czymś niewyobrażalnym, żeby móc sobie pojeździć na przykład do finale, po prostu na treningi, pojeździć po prostu, żeby w zimę na przykład.
<laughs> W zimę na przykład, gdzie no teraz pogodę w kwietniu mamy zimową, no ale można.
Była to kiedyś po prostu czysta fantastyka. Teraz tych obozów jest bardzo dużo, tych albo u Arka Perina, albo trialsy mają, bardzo dużo mają tych obozów, więc można dowolnie sobie gdzieś pojeździć. No, kiedyś nie było takiej opcji.
Dobra, takie pytanko w sumie z ciekawości moje. Gdzie najdalej powędrowała twoja rama? Jakiś taki egzotyczny kraj. Widziałem, że na pewno jest jakaś w Japonii.
No, a pojechała do Japonii, jeździ tam po bardzo trudnych terenach, takich technicznych. Często się tam pojawiają zdjęcia i filmiki z tamtych terenów.
Czyli użytkownik sobie bardzo chwali.
Bardzo chwali, często z nim rozmawiam, właśnie jak tam się spisuje w ogóle rower, czy rower się zachowuje.
A wiedział, gdzie nasz kraj w ogóle jest? Gdzie leży?
Bo nie wiem, <laughs> chyba musiałem na globusie pierw sprawdzić, gdzie to jest.
<laughs>
No jakby na to nie patrzył, jest to drugi koniec świata. Z jednej strony ja się na przykład cieszę, że nawet w Japonii Omen Racing się tam pokazuje, że jest tam do znalezienia. Nie ma, jak widać, nie ma najmniejszego problemu, żeby tam rower jakby dostarczyć i zrobić tutaj też takiego customa, jaki się chce, bo i to była taka eska zrobiona pod wzrost.
No bo jak to Azjaci, no są niscy.
Azjaci, tym bardziej, że też widziałem miejscówki, po którym, gdzie jeździ, więc to już miało być i stromo, i technicznie, niekoniecznie przy duże prędkości, aczkolwiek zawieszenie i cała geometria i kąty główki są tak fajnie zrobione, że naprawdę przy tej dużej prędkości rower jest bardzo stabilny.
Dobra, okej. Takie w sumie pytanie na zakończenie. Jakie plany dalsze? Z działalnością? Jakieś nowe projekty czy coś? Czy... O, jeszcze pytanie takie może, czy wchodzisz też w włókno węglowe, czyli w karbon?
Pomysł jest, szkice są przygotowane, wykonawca też jest, kwestia, no, jak to zawsze opiera się o fundusze i czas, aczkolwiek tu już powiedzmy, że i geometrię, i system zawieszenia mam bardzo dobrze przetestowany, więc już bym wiedział, jaką też i tą geometrię W tym karbonie zrobić, z racji, że jest to tak, że nie da się zrobić jakby indywidualnie, aczkolwiek mam pewien pomysł, żeby pomimo, że jest to karbonowa rama, móc robić nadal takie customy, zmieniając na przykład kąty główki podsiodłowej bądź same długości.
Fundusze <laughs> i czas przede wszystkim. No bo z tego co mi wiadomo, no to z tego co słyszałem, łatwiej jest zrobić ramę z karbonu, tylko początkowe te koszta, pierwsze ramy, no to w produkcji dużo więcej wychodzą.
O, dużo łatwiej. Tak, tak. Jest to łatwiej, wbrew pozorom karbonową ramę jest zrobić trochę łatwiej, aczkolwiek też ma mocno skomplikowane te procesy, bo i ten karbon trzeba trzymać w zamrażarkach, jeżeli chcemy, żeby ten karbon długo wytrzymał, odpowiednie żywice, do tego też dochodzą jakby w odpowiednich kierunkach te włókna układać.
Mhm.
No, ale powiedzmy, no, jest jakby tak technologicznie trochę łatwiej. Tu ja miałem 9 spawaczy, dopiero ten 9 mi spawa jak należy. Niektórzy to też tam mówili, że mam takiego, że będą się o niego bić, ale jak mi to pospawał, to rama wylądowała z powrotem w hucie.
No, czyli słyszycie, jak to wygląda.
No.
Trzeba włożyć parę dobrych lat pracy i pieniędzy tak samo.
Że... No i poszukiwań, mówię, tych spawaczy miałem kilku.
No tym bardziej jak jesteś manufakturą, no to duże firmy po prostu, które na przykład podfirmy, które wykonują ci jakiś, załóżmy, może nie element, ale spawanie, no to też nie chcą się brać pojedynczych tak jakby robót.
No tak, no pojedyncze sztuki są zawsze trudniej do zorganizowania, do wykonania. Ja spawać nie spawam, mam swojego spawacza. Tutaj akurat mamy przygotowany cały jakby stół, który zawożę do spawacza. Wszystkie rury są pomocowane jakby w miarę tak na sztywno, żeby nie było żadnych jakby i poprawek, żeby nie trzeba było nic ustawiać, one są wyosiewane, wszystkie rury są w liniach odpowiedniej długości, kąty. Rama jest budowana na podstawie rysunku, jest rysunek i względem później tych wszystkich osi, które ma wyznaczone na rysunku, buduję to już jakby na stole tu do spawania.
Dobra, no to pytanie w sumie na zakończenie, jakie plany na przyszłość?
<laughs> Plany jeździć dalej, nie zrobić sobie krzywdy. Ja z racji tego, że miałem dużo tych kontuzji, więc muszę tak no, trochę powiedzmy ostrożnie, ale na dziku albo na nunie to nie jest wcale, no raczej się nie da, no rower jest naprawdę prowadzi się super i tam po prostu żal zwalniać.
Ostrożnie. Nie da się. <laughs>
Ja z racji też, jak ja później jadę w górach, to mam bardzo mało zdjęć jakby z samej tej jazdy, bo jak już ruszę, to naprawdę nie chcę mi się zatrzymywać, jest fajny flow, fajne tempo jest, a szczerze mówiąc ja też dużo testuję te rowery, czasami zmieniam albo i dampery, koła, na przykład tu jest akurat w tej wersji jest wersja mullet, Przód jest 29, tył jest 27,5 i na przykład sobie później porównuję czasy, na przykład jak na Strawie, na innej trasie, jak ten rower po prostu się i zachowuje i porównuję później albo czasy.
Wiem, znam to. Ja odkąd... Tak.
No a mule to
To jest właśnie dobre, że masz full kontrolę, że właśnie od, że tak powiem, szkicu po to, że później sam to testujesz, zmieniasz jakieś tam konfiguracje, czy to mulet, czy coś, pewnie wcześniej też zmiana linków, zawieszenia.
no. No tak. Tutaj akurat z racji, że mam możliwość objeżdżenia, szczerze mówiąc, każdej konfiguracji, to miałem na początku Nuna, który miał 27 i 27, był kompletny. Później miałem Dzika na 29, a teraz mam tego muleta i na przykład już widzę te wszystkie różnice, które od tutaj te rowery są. Ja nie mówię, że 29 jest bardzo dobrym, bo jest bardzo dobry, ale takiej wersji mulet pozwala na przykład na lepszą zabawę. Rower się trochę szybciej się zbiera, łatwiej wchodzi w zakręty, bo jednak w takim kole 29 z tyłu ta siła żyroskopowa jest duża.
No tak. Tak,
Trzeba troszkę bezpardonowo się z tym obejść.
nawet testowałem, jest na moim YouTubie, jak byłem na Palenicy, miałem Konę, właśnie operatora na 29 cali. No rozpędzało się super, po korzeniach też szło super, ale jak już był ten moment, że trzeba właśnie gdzieś szybko skręcać albo gdzieś się złożyć, no to już nie było tak wesoło.
No. No tak wbrew pozorom ten większe koło wymaga troszkę większy promień tego skrętu jest. Ja nie mówię, że to jest od razu pół metra więcej, to jest czasami raptem naprawdę parę centymetrów więcej, ale czasami właśnie o te parę centymetrów chodzi, że albo się zmieścimy w zakręt, albo nie.
Mhm.
I teraz albo go dohamujemy i utrzymujemy po prostu, zwolnimy jakby to tempo, a na takim mulecie jednak te dohamowania są, no, z racji, że ciaśniej wchodzi w zakręty, nie trzeba i te wyjście, ta prędkość tego wyjścia z tego zakrętu jest dużo wyższa, nie?
No dokładnie.
Mówię, ja pomimo tego, że jeżdżę już hobbystycznie, nie ścigam się, ale to nadal lubię bardzo szybko jeździć i na przykład każdy taki powiedzmy niuans, taki powiedzmy racingowy, biorę też pod uwagę. No też w sumie nie bez kozery jest tam wpisany też racing, że najbardziej lubię robić takie rowery wyścigowe, znam się na tym dużo i się ścigam i w cross country kiedyś, przez downhill, teraz w sumie te enduro, ścigać się może nie ścigam z racji no jakby no brak czasu na jakieś treningi, ale powiedzmy, jeżeli, ale no życie osobiste jest, ale jak jeżdżę w górach, jeździmy z ekipą, która na przykład z zawodnikami, którzy się ścigają, to szczerze mówiąc nic mi tam jakby od nich nie odbiega.
No wiadomo, jakieś życie osobiste i inne tematy.
Rower pomaga, zachowuje się świetnie, więc naprawdę Sporo, w sumie dużo, coraz więcej klientów na nim jeździ, więc sobie chwalą.
No bo też zauważyłem, że tak no, klienci podchodzą coraz bardziej indywidualnie do sprzętu i chcą czegoś takiego pod siebie.
Tak. Po ciebie. No tak, mówiliśmy wcześniej. Jest tych rowerów jest bardzo dużo takich sztańcowych, po prostu bardzo podobnych do siebie. One się praktycznie niczym nie różnią, więc no, a jeżeli ktoś ma indywidualny, no to tym bardziej, że naprawdę rower jeździ dobrze.
I ja myślę, że tym akcentem możemy zakończyć naszą rozmowę. Jeśli macie, tak jak wcześniej mówiłem, problemy z ramą, gdzieś jest uszkodzona, to też tutaj właśnie Omen Racing jest w stanie ją naprawić. No i przede wszystkim, no jeśli chcecie nowej ramy skustomizowanej, a nie jakiejś masówki, no to też możecie pewnie napisać przez stronę Facebook, więc indywidualne projekty też wchodzą, głównie wchodzą w grę w sumie.
A robimy też indywidualne projekty, więc.
No i chyba tyle. Dziękuję serdecznie za rozmowę, miłego, no i dużo dobrego w tym roku.
Dziękuję. Dzięki.